Co było, to było, co może być jest, a będzie to, co będzie. Lecz zawsze to miło, że nie brak nam miejsc, do których wracamy pamięcią. Gonimy za szczęściem, sięgamy do gwiazd, na gwałt świat chcemy zmieniać. Lecz to najważniejsze, co żyje gdzieś w nas. Panowie, szanujmy wspomnienia, szanujmy wspomnienia, smakujmy ich treść, nauczmy się je cenić.
Centrum Kultury i Edukacji w Kwilczu imieniem Floriana Mazurkiewicza wprowadziło w swój kalendarz wieczór wspomnień o swoim patronie, aby nadal przybliżać jego życie i jego dokonania.
Szanujmy wspomnienia, bo warto coś mieć, gdy zbliży się nasz fin de siècle.
Jeszcze przed wspomnianym spotkaniem pokłoniliśmy się nad jego grobem, składając symboliczną wiązankę kwiatów. A jedynym współczesnym akcentem tego wieczoru był występ uczennic ze szkoły w Kwilczu.
Want you to know, no, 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 you. I just can't you the sweetest thrill. I'm afraid that I can let you go, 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 go. Until
Zawsze żeśmy go podziwiali, bo przychodził ze szkoły zmęczony, ale jeszcze potrafił wejść do nas, zajrzeć, popytać się i co jego cechowało jako człowieka. Szanował wszystkich, od maluczkich poprzez dorosłych i starców. Zawsze uśmiechnięty, z dobrym słowem, z dzień dobry, jak ktoś nie zdążył do niego powiedzieć. I tym się poznał w środowisku. Był bardzo otwarty. Po prostu ludzie mówili na niego dobry człowiek. Takie określenie było, dobry człowiek.
Że Mazurkiewicz to nie tylko murarz, tynkarz, betoniarz, stolarz i nie wiem, kim jeszcze był. Zamiłowanie do muzyki, do śpiewu to nam wszczepił.
Są jeszcze osoby, które pamiętają Kwilcz z budynkami, z tym, jak on był budowany i myślę, że to wspomnienie o panu Florianie Mazurkiewiczu, o człowieku wyjątkowym. Ja mówię, że pan Florian Mazurkiewicz był człowiekiem, który tą wieś stworzył, taką jaka ona jest, w tym wydaniu tej oświaty, tej kultury przez duże K, bo gdyby nie on, to przecież wiele rzeczy by się w Kwilczu nie wydarzyło.
Taką małą niby rzecz, ale nikt z was o tym nie wie, ale każdy pamięta, że pan Mazurkiewicz był inicjatorem zabaw rodzicielskich dużych, gdzie przynosiły dochody dla szkoły.
To ja jako 10-12-letnia, bo już dokładnie nie pamiętam, w tej kuchni, o której mówiliście z tamtej strony, to moja mama zabierała mnie, bo ja już wtedy miałam zdolności takie manualne, robiliśmy kotyliony i wianki z bibuły.
No mało nas tam jest, dzisiaj nas też jest tutaj mało. To tylko od nas zależy, bo nikogo nie przyciągniemy tutaj na smyczy, chociaż dzisiaj smyczy są takie modne, że się wszystkim rozdaje. Ale powiem Państwu tak, że patriotyzmu naprawdę trzeba się nauczyć nie dlatego, żeby się bać, że będzie wojna, tylko na bazie tego, co nam przekazali rodzice, jak się zachowywali i to, co przekazali ci ludzie mądrzy, którzy w naszym życiu się pojawili. Pamiętam nieraz, jak pani Marta już nie żyła i zakończyliśmy uroczystości pod naszym obeliskiem i pan Florian mówi, idę zameldować, mówi żonie, że wróciłem z wojny. To takie też, takie słowa, takie no, że cały czas o tych sprawach wszystkich do tyłu też myślał. No a to, co powiedzieliście Państwo, że miał czas na tę ziemię nauczycielską, na tą matkę, która właściwie mu to życie dała i która dawała możliwości, sam opowiadał i Marcin ma gdzieś tam zapisane, że z tych na przykład z tej fasolki starczyło na fundamenty, na cegły, na to, na to, na to. Państwo pamiętacie, rowerek, wózek i walił. I takich ludzi, pozytywistów nam trzeba, no nie wiem. Ja twierdzę, że już nie będzie takiej osoby o tym podobnym charakterze i działalności, ponieważ czas i potrzeby takiej aż do końca nie ma, ale starajmy się wszyscy być zbudowanymi tym wzorem pana Floriana, żebyśmy starali się mu dorównać.
Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi wcześniej niż oczekiwałem. Przyszły te cieplejsze dni, zdjąłem z niej zmoknięte palto, posadziłem vis-a-vis. Zapachniało, zajaśniało, wiosna, ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wpłynie więcej prac, no i będą się cieszyły te konkursy coraz to większym zainteresowaniem. Ja osobiście również interesuję się fotografią, tym większe moje zadowolenie, że no można zarazić innych tak wspaniałą pasją, przy której bardzo mile można spędzić czas i to na tyle. Także wszystkim gratuluję, oddaję głos jeszcze pani dyrektor.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o nagrody, nagrody ufundował przewodniczący Rady Powiatu, Kwileckie Centrum Kultury oraz firma Komputronik z Kwilcza. Jak zwykle mogliśmy liczyć również na gminę Kwilcz. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Zima, zima, wchodźże szybciej. Ogrzej się na parę chwil. Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, wiosna.
Nagrody otrzymali w kategorii szkoła średnia i dorośli wyróżnienie otrzymał pan Mieczysław Dragoński za pracę Budzą się drzewa. Trzecie miejsce zdobyła Nikola Rożynek za pracę Widzę pierwsze znaki wiosny. Drugie miejsce Julia Konieczna za pracę Pierwszy wiosenny spacerek i miejsce pierwsze Jan Kusik za pracę Szukanie wiosny.
Jesień, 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 jak to tak?
Natomiast w kategorii szkoła podstawowa i gimnazjum nagrody otrzymali: trzecie miejsce Jakub Stefański za pracę Żonkilowe szaleństwo, drugie miejsce Filip Knop za pracę Rosa o poranku oraz pierwsze miejsce Agata Groś za pracę Ławeczka.
Bardzo serdecznie proszę o gorące przywitanie. Zespół El Mariachi w swoim recitalu.
It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party and everyone comes to see this beautiful lady. W otwarte okno wskoczę nad ranem. Tuż obok Położę, nim wstaniesz. Duszy stałość skradnę całą, ty dostaniesz do łóżka podane nowe życie na śniadanie. Pozwól, że cię nim nakarmię. Szczęściem nie bój się nakruszyć, wypełnimy nim poduszki. W otwarte okno wpuszczę promienie. Niech wreszcie nas do końca ogrzeją. Wśród owoców otwórz oczy, już się śmiejesz, dostaniesz ode mnie nowe życie na śniadanie. Pozwól, że cię nim nakarmię. Szczęściem nie bój się nakruszyć, wypełnimy nim poduszki. Nowe życie na Ciągnie mnie do ciebie, jak mnicha do nieba, cygana do skrzypiec, głodnego do chleba, jak pijaka do szklanki, do miodu niedźwiedzia, na ośle prawa licho. Ciągnie mnie do ciebie, ciągnie mnie do ciebie, ciągnie mnie do ciebie, ciągnie mnie do ciebie, ciągnie mnie do ciebie. Jak wędrowca do drogi, karciarza do kart, na złe i na dobre, i na głupie jak, i jak wszyscy diabli, i wszyscy anieli, co się w twoich oczach tak na mnie zawzięli. Ciągnie mnie do ciebie, ciągnie mnie do ciebie, ciągnie mnie do ciebie, ciągnie mnie do ciebie.
Zostań ze mną, zostań ze mną, zostań ze mną, zostań, nasza jest cała ta noc. Nasza jest cała ta noc. Nasza jest cała ta noc.
El Mariachi. Bardzo serdecznie dziękujemy i życzymy wielu, wielu sukcesów. Rodzinie gratulujemy, siostrze, że zmotywowała brata i tutaj widzę, że mały Bobasek jest również, tak? Czy mam mniemać, że to jest syn? Córeczka?